Jak się patrzy na polityków europejskich, to się myśli, jeju, jacy chłopcy i dziewczynki w krótkich spodenkach. Tak to wygląda, ale jak się <laughs> patrzy na wybory prezydenckie, kampanię prezydencką w Polsce, to nie wiadomo co gorsze. Nie wiadomo co gorsze. Marcin Palade z kanału Marcin Palade Statystycznie jest moim gościem.
Dzień dobry, dzień dobry,
Dzień dobry, panie Marcinie, witamy w domu wariatów.
dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry. No dom wariatów absolutny, absolutny dom wariatów. Niestety psychiatria jest tak jak wszystkie dziedziny u nas w medycynie, łącznie z onkologią, niedoinwestowana, ale przecież no, potencjalnie pacjentów no, na samej Wiejskiej, w Alejach, w Belwederze strasznie dużo.
No i sami ich wybieramy, to jest najgorsze, co?
Niestety, niestety.
<laughs> Niestety. Zanim przejdziemy do rozmowy z panem Marcinem, dziękuję, że jesteście, że subskrybujecie, a jeśli nie, to zachęcam do subskrypcji kanału, do lajkowania, powielania, przede wszystkim komentowania tego, o czym będziemy rozmawiać z panem Marcinem. Zachęcam również do wsparcia finansowego kanału. W opisie tego materiału macie, jak można to zrobić, za co bardzo dziękuję. Dobrze, może zacznijmy od kampanii prezydenckiej. No to wygląda jakimś dziwnym trafem, że na razie Grzegorz Braun nie wpłynął negatywnie na notowania pana Mentzena i pan Mentzen jest bardzo dużym zagrożeniem dla pana Nawrockiego. Jak to się stało?
No, ci, którzy zakładali, że tutaj może być jakiś duży odpływ od Mentzena do Brauna, byli w błędzie. Od początku mówiłem, że jeśli będzie jakiś przepływ, to będzie bardzo niewielki. To jednak Mentzen uderza w trochę inny typ wyborców elektoratu, bardziej centrowego, wolnościowego, liberalnego, antysystemowego, ale jeśli już w tych kategoriach rozważać, to miękki antysystem. Dlatego Mentzen ustał, bo musiał ustać po wejściu Brauna, natomiast otwarte pozostaje pytanie, czy jeszcze w stanie jest mu zabrać trochę Stanowski, jeżeli zbierze podpisy, i Bartoszewicz, jeżeli zbierze podpisy. Obaj jak się oczywiście zarejestrują w Państwowej Komisji Wyborczej. No i to, co już trochę zaczyna być widać w sondażach, ja mówiłem o tym tydzień temu u siebie na kanale, że nie będę zaskoczony, jeżeli będzie dosyć blisko między Karolem Nawrockim a Sławomirem Mentzenem i to nie jest jakiś wynik tego, że nagle jest jakaś wyjątkowa moda na Sławomira Mentzena, tylko myślę, że są tutaj dwa czynniki, które pomagają i mogą mu dalej pomagać. Pierwszy jest taki, że jest naturalne oczekiwanie sporej części wyborców, którzy odrzucają POPiS w całości, czyli głosowanie na Platformę i Prawo i Sprawiedliwość, na Tuska i Kaczyńskiego, którzy poszukują od lat, od kilkunastu lat, przerzucają często głosy, to są też wyborcy młodzi, antysystemowi, którzy w kontrze do tego głównego nurtu poszukują tej trzeciej siły, Ona miała być w postaci Konfederacji w wyborach w 2023 roku. To się Konfederacji nie udało, jak wiemy, bo zjechała w końcówce bardzo mocno z dosyć dobrej pozycji, jaką miała jeszcze 3 miesiące przed wyborami. I teraz wydaje się, bo to też potwierdzają nie tylko notowania prezydenckie Sławomira Mentzena, ale także partyjne Konfederacji, że spora część wyborców tych niepopisowych w kontrze do tej dominującej części klasy politycznej wydaje się, że znalazła przynajmniej na ten moment właśnie, czy lokuje swoje sympatie tam, gdzie jest Sławomir Mentzen i tam, gdzie jest Konfederacja. To jest pierwszy czynnik. A drugi czynnik jest taki, że to już było widać mniej więcej od końca grudnia, początku stycznia, kiedy Karol Nawrocki doszedł do pewnego poziomu, budując swoją rozpoznawalność, zatrzymał się gdzieś w okolicach 28, maksymalnie 29%, czyli nie był w stanie w ciągu 2 miesięcy prowadzenia kampanii zabudować cały ten segment wyborców Prawa i Sprawiedliwości. Przypomnę, że notowania PiS-u to jest mniej więcej 32, 33, może 33,5 w tej chwili, czyli jak łatwo przeliczyć, co najmniej co piąty wyborca PiS-u nie zdecydował się do dzisiaj głosować na Karola Nawrockiego, a biorąc pod uwagę, że on w styczniu już tracił i w lutym ma niższe notowanie niż w końcu grudnia, to nie jest te 28-29, w tej chwili ta średnia to już jest w tej chwili 26%. Notowania PiS-u są stabilne, to oznacza, że kolejna grupa wyborców Prawa i Sprawiedliwości, czy wokół Prawa i Sprawiedliwości zaczyna poszukiwać innego kandydata o poglądach na prawo centrum i jak się wydaje na razie też zaczyna przenosić te swoje preferencje właśnie w kierunku Sławomira Mentzena.
Czy sytuacji, która się dzieje na naszych oczach, totalna kompromitacja Unii Europejskiej, tych wszystkich tak zwanych zarządzających, tak jak powiedziałem na wstępie, dzieci, które są jak dzieci we mgle, jak dzieci w krótkich spodenkach, sprawi, że no właśnie, że szukają ci, którzy interesują się polityką, geopolityką, stosunkami międzynarodowymi, będą szukali tych ludzi, którzy nie są kojarzeni z popisem, no bo w końcu to oni są winni tej sytuacji, która jest z Ukrainą. Przecież PiS był bardzo takim ojej w ogóle i że nie będzie podmianki w PiSie, bo jeśli ma być zastępcą Nawrockiego Morawiecki, to będzie jeszcze gorzej.
To jest problem Prawa i Sprawiedliwości i to nie sprowadza się wyłącznie do tego, co ta partia robiła i mówiła po wybuchu wojny na Ukrainie. A w zasadzie można by powiedzieć delikatnie, niegrzecznie, jak mocno wchodziła w pewną część ciała Kijowowi, nie otrzymawszy dla nas, dla Polski, dla Polaków praktycznie nic w zamian, co już wiemy z perspektywy tych 3 lat. I niezależnie od tego, czy Nawrocki by się teraz utrzymał, czy byłaby jakaś podmianka na kogokolwiek innego, to na tej formacji ciąży to, co jeszcze raz powiem, robiła i mówiła w kwestii Ukrainy.
Coś, co znajdowało jakąś akceptację przez sporą część wyborców, nawet na początku tego konfliktu, no ale z biegiem czasu, a przecież widzimy teraz, co dzieje się, jeśli chodzi o stosunek Polaków do Ukrainy, do Ukraińców, jak te nastroje gwałtownie zmieniają się z tego, co było zupełnie naturalne, kiedy Rosja napadła na Ukrainę, tak, że była forma współczucia, chęci niesienia pomocy, wsparcia. Można powiedzieć, że nawet w tym pierwszym okresie takiego wsparcia bez pytania trochę, jak ile to nas będzie Polaków kosztowało. Natomiast z każdym miesiącem, że tak powiem, trzeba było zadziałać bardziej transakcyjnie, po kupiecku. Prawo i Sprawiedliwość nie było zdolne do tego i to jest jedno z obciążeń dla tej formacji, co już widać po sondażach w wyborach prezydenckich i także widać po sondażach partyjnych, że to jest formacja, która dochodzi do pewnego poziomu poparcia i nie jest w stanie absolutnie przyciągnąć dodatkowych wyborców.
Co jest takim największym minusem pana Nawrockiego, pana zdaniem?
Oczywiście pojawiają się różne opinie w tej sprawie, że to jest zbyt odległa, że tak powiem, koszula od ciała, że to nie jest taki typowy przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości i tej formacji, i to znacznie utożsamiane, to oznacza, że nie wszystkim wyborcom Prawa i Sprawiedliwości się podoba. Ja myślę, że problem generalnie sprowadza się do tego, że ta narracja, którą słyszymy w ustach Nawrockiego, z racji tego też, co robi jako prezes IPN-u, z czym jest związany w sensie jego aktywności zawodowej, to można by zamknąć, spiąć szeroką klamrą polityki historycznej. To jest rzecz ważna. My mamy tego świadomość, szczególnie po prawej stronie, że jesteśmy dalece od tego, co powiedział Kwaśniewski w 1995 roku, wybierzmy przyszłość, bo jest i teraźniejszość, ale jest też ważna dla nas przeszłość, z czegoś musimy czerpać, jeśli jesteśmy za kultywowaniem tradycji, za odwoływaniem się do dziedzictwa naszego jako narodu, jako państwa w przeszłości. Tyle tylko, że dla dużej części społeczeństwa polskiego to jest rzecz już o wiele mniej istotna dla tych bardziej wyborców w centrum, a już szczególnie po lewej stronie, którzy no, mają taką postawę przez 45 lat. Polska lewica, ta komunistyczna, była bardzo, że tak powiem, można powiedzieć, kosmopolityczna, internacjonalistyczna, w związku z przynależnością do tak zwanej wspólnoty demokracji ludowej. Natomiast po 89, 90. latach, a szczególnie po wejściu Polski do Unii Europejskiej, mamy też spory segment społeczeństwa polskiego, który też jest, można powiedzieć, no, na duży dystans do tradycji, do utożsamiania się z polskim dziedzictwem, który tak stara się, że tak powiem, zrozumieć, że no, to jest taki moment, kiedy może to wszystko rozmyć w takiej europejskości. Oczywiście ona jest niezdefiniowana, ale ten trend jest jakże widoczny. No i okazuje się, że to jest chyba zdecydowanie za mało, że jednak oczekiwanie sporej części społeczeństwa, jeśli chodzi o ten format prezydencki, o to, co kandydat czy kandydaci proponują, no to jest nie tylko kwestia zawężenia tego właśnie do polityki historycznej, ale też pewnej wiarygodności tego, co się mówi, a w zasadzie niezdarności tego, co się mówi, no bo jak potraktować poważnie, że to jest przytyk do sztabowców na Nowogrodzkiej. Tam się oczywiście nic nie zmieniło od 23 roku. Generalnie ta sama ekipa, te same błędy. No jak można traktować, czy jak może być traktowany poważnie przez myślących, niekoniecznie mocno pisowskich wyborców? Ktoś, kto wychodzi i mówi, jak zostanę prezydentem, to w ciągu tam krótkiego czasu cena energii spadnie o 1/3. No co prezydent może zrobić? Co pojedzie ze swoimi przedstawicielami z Belwederu do PGE, pojedzie do Energii, do Enei i powie, a teraz to musicie obniżyć, bo ja to obiecałem w kampanii wyborczej. No, słusznie za chwilę była kontra ze strony czy to Konfederacji, czy to nawet obecnej centrolewicy, że skoro takie są wedle Nowogrodzkiej prerogatywy prezydenckie, to dlaczego teraz, żeby ulżyć Polakom, nie zrobił tego pochodzący z tej samej rodziny partyjnej prezydent Andrzej Duda? No to są takie, można powiedzieć, szkolne błędy. To jest bazowanie nad tym, że ten elektorat twardy, pisowski takie rzeczy oczywiście zaakceptuje, temu przyklaśnie, no ale ten elektorat pisowski, który, tak jak powiedziałem, jest gotów w to wszystko uwierzyć, to wszystko zaakceptować, to z całą pewnością nie jest 50% plus jeden głos.
Dobrze, to jak tam z Trzaskowskim, bo różne rzeczy się dzieją, a jednak on się trzyma, jakoś się trzyma, to udawanie prawicowca, centrowca, no jakoś tak zastopowało spadek jego sondaży. Czy ja się mylę? Bo takie mam wrażenie, że jednak gdzieś tam stanął i jest.
On rozpoczął ten bieg z poparciem powyżej 40%, listopad, grudzień, ale przypomnę, że to były takie miesiące, kiedy jeszcze nie wszyscy zadeklarowali start. No, on, osoba bardzo rozpoznawalna, w końcu 5 lat temu był w drugiej turze w starciu z Andrzejem Dudą. Miał te notowania, tak jak mówię, powyżej 40%. W styczniu to się trochę skorygowało, bo weszli nowi do gry. Lewica ostatecznie zdecydowała, że wystawia panią Magdalenę Biejat. Szymon Hołownia zadeklarował swój start. Natomiast to, co obserwujemy w lutym, to jest już lekkie odbicie. To nie jest powrót na te 40% i więcej, to jest powrót blisko 40% i absolutnie nie jestem tym wynikiem zaskoczony. No, wystarczy popatrzeć na to, jakie są notowania Koalicji Obywatelskiej.
Do tego dodać to, że spora część obecnych wyborców Lewicy, czy nawet partii Razem, a także PL 2050 w ramach trzeciej drogi, to są ci, którzy mogą się już w pierwszej turze bardziej orientować na tego najsilniejszego przedstawiciela obecnej koalicji, obecnej centrolewicy i mogą wskazywać na nich kosztem właśnie reprezentantów tych innych, mniejszych partii współtworzących obecną centrolewicę. Więc oczywiście, jak słyszeliśmy wypowiedzi polityków choćby Prawa i Sprawiedliwości, dziennikarzy związanych z tą formacją w różnych mediach, że to już jest koniec Trzaskowskiego, że w ogóle ten manewr z tym przesunięciem do centrum to oczywiście nic kompletnie nie da. My nie wiemy, nie jesteśmy w stanie do końca stwierdzić, czy on dał jakieś konkretne, konkretne bonusy na tym etapie, czy to jest punkt, dwa, trzy więcej dla Trzaskowskiego. Wiemy jedno. Trend spadkowy w jego przypadku został zahamowany i on ma szansę w tej pierwszej turze gdzieś dobić do tych 40%. Oczywiście są czynniki, które mogłyby mu to uniemożliwić, tylko na razie to jest sytuacja nieprzewidywalna, bo przecież nie wiemy, co w tym kotle międzynarodowym, tej kotle geopolitycznym, tak byśmy to określili, się wydarzy. Nie wiemy też do końca, w jakim kierunku będzie zmierzała sytuacja ta społeczna, ekonomiczna w Polsce, ale gdyby nie było jakichś większych, nazwijmy to, wybuchów, no to jestem sobie w stanie wyobrazić sytuację, w której Trzaskowski jest w tym przedziale między tam 37 a 40%. No i tu się pojawia problem. Problem nie dla niego, a problem dla tego, z kim on zmierzy się w drugiej turze. Bo jeśli to będzie Karol Nawrocki, który nie da się wyprzedzić choćby Mentzenowi, o czym już rozmawialiśmy, ale to będzie Karol Nawrocki z wynikiem dwudziestokilkuprocentowym, to z tego, co jest bardzo ważne między pierwszą a drugą turą, czyli takiego psychologicznego punktu widzenia, duża przewaga będzie po stronie Rafała Trzaskowskiego, bo to będzie jednak ta przysłowiowa czwórka z przodu versus dwójka z przodu Nawrockiego. Jak sobie popatrzymy na te starcia, które były czy to w roku 2020, czy 2015 Dudy z Komorowskim, czy nawet Kaczyńskiego z Komorowskim w 10, czy nawet Lecha Kaczyńskiego, Donalda Tuska w 2005, czyli te wszystkie wybory prezydenckie, gdzie było to starcie popisu, to ta rywalizacja w pierwszej turze głosowania była bardzo wyrównana, to było po 30 kilka procent, czyli mniej więcej tyle, na ile mogły liczyć te obie formacje. A teraz mielibyśmy do czynienia jednak z większym rozjazdem i bardziej wyraźną przewagą ewentualnie w pierwszej turze głosowania właśnie na rzecz Rafała Trzaskowskiego.
Jak turbulencje społeczne, mam tu na myśli to, co się dzieje na Ukrainie, bo jeśli szybko, a już szybko dojdzie niedługo do spotkania Trump-Putin, co spowoduje podział Ukrainy, rozejm albo jakikolwiek reset niespodziewany reset dla wielu między Waszyngtonem a Moskwą, czy wpłynie na wybory, no bo jednak kompromitacja europejskiej elity politycznej to również kompromitacja rządzących do tej pory Polską, również PO, jak i PiS-u.
Tak, tylko pytanie jest takie, czy te wszystkie zmiany będą tak widoczne dla oka ludzkiego, nie specjalistów, nie tych spośród nas, którzy się na co dzień tym wszystkim interesują, ale dla przeciętnego Kowalskiego czy Nowaka, czy jego wzrok, czy jego słuch wychwycą, że te zmiany są radykalne za naszą wschodnią granicą, że ta architektura się szybko stara, wykrusza architektura bezpieczeństwa, współpracy między transatlantyckiej, tak byśmy to określili, i coś szybko w to miejsce następuje, bo przecież możemy być świadkami stopniowego wygaszania tego, co jest i stopniowego budowania tego, co może się za chwilę w to miejsce pojawić. A przecież wybory są, jak popatrzymy sobie w kalendarz, to pierwsza tura za dokładnie 3 miesiące, druga tura za 3 miesiące, za 3,5 miesiąca, więc gdzieś pewno może być tak, że gdyby nastąpiło przyspieszenie, na przykład jeśli chodzi o kwestię ukraińską, to to może mieć także wpływ na kampanię wyborczą, ale to nie oszukujmy się, to nie te sprawy międzynarodowe będą znacząco wpływały, chociaż musimy mieć świadomość tego, że one są powiązane z tym, co wedle sondaży jest bardzo istotne dla Polaków, czyli z kwestią bezpieczeństwa. No i oddzielny pozostaje problem taki, na ile uda się obecnie rządzącym sprzedać taką narrację poprzez media, gdzie absolutnie dominują, że to pójście w kierunku bliższej współpracy w Europie wynikające z takiego, a nie innego zachowania Waszyngtonu, Trumpa, to jest coś, co w perspektywie najbliższych miesięcy i lat może dać nam trochę więcej bezpieczeństwa i może się okazać, że ta narracja trafi na podatny grunt i to nie wpłynie na jakieś zachwianie pozycji Rafała Trzaskowskiego i nie doprowadzi na przykład do jego osłabienia pozycji kosztem wzrostu popularności kandydatów ugrupowań opozycyjnych.
Tak czy siak, no to zostawmy na chwilkę te wybory i skupmy się i poproszę pana o komentarz w sprawie właśnie tego, co się dzieje. My jesteśmy w trakcie trwania zwołanego natychmiast szczytu w Paryżu na wniosek pana Macrona, na odpowiedź tego, co powiedział J.D. Vance i co zaznaczył Donald Trump. To znaczy, wy, Europo, nie siadacie do stołu negocjacyjnego, nie będziecie rozmawiać o Ukrainie, tylko my tutaj, ci, którzy zasłużyli. Ani Ukraina, ani Unia Europejska. Jak pan to postrzega, jak pan to widzi? No dla mnie to już większego klapsa w twarz nie można było dostać, jeśli chodzi o dyplomację.
No ale to, że dostali, przepraszam, że powiem, plaskacza, to jest wynik tego, że Europa się nie liczy.
To jest stado totalitarystów rządzących w Brukseli, którym J.D. Vance powiedział kilka słów prawdy. To zdanie słynne, że oni się naprawdę nie zajmują tym, czy powinni. No. Ścigają kogoś, kto modli się 50 metrów od kliniki aborcyjnej, tak? Zajmują się, liczę, doszukiwaniem się, ile jest płci. A tutaj mają, że tak powiem, o wiele poważniejsze problemy w sferze bezpieczeństwa, jeśli chodzi o kwestie ekonomiczne, kompletnego zastoju Europy, tak? Więc to, co obserwowaliśmy w Monachium, to jest tylko potwierdzenie największym dla mnie zaskoczeniem, a w zasadzie to, co tu mówić o zaskoczeniu, jeżeli mamy to, co mamy w Brukseli, to towarzystwo. Przecież w kampanii wyborczej, którą prowadził Donald Trump, nie od 2, od 3 miesięcy, nie jak 5 listopada tamtego roku były wybory, to gdybyśmy się mieli cofnąć miesiąc czy dwa. Kilkanaście miesięcy. On wyraźnie mówił, że jeśli chodzi o geopolitykę, w wielu miejscach będzie reset i to taki bardzo wyraźny reset. Także w relacjach między Stanami Zjednoczonymi a Europą. Mówił wyraźnie, że będzie dążył do jak najszybszego zakończenia wojny na Ukrainie. Przecież mówił to także po już formalnej wygranej 5 listopada, do czasu swojego zaprzysiężenia przecież mianował choćby swojego przedstawiciela, który przecież jeździł, latał do Kijowa i rozmawiał z władzami Ukrainy. Mówił to też wyraźnie po 20 stycznia, po swoim zaprzysiężeniu. I teraz po prostu wciela w życie to, co deklarował w kampanii, co mówił już po zwycięstwie. To się po prostu dzieje na naszych oczach. I sam fakt, że po tym jak wspomniałem, tego plaskacza dostały te tak zwane elity europejskie, proszę zwrócić uwagę, że oni na szybko zwołują spotkanie w Paryżu. I to jest dowód na to, że ta tak zwana elita europejska nie ma nic do zaproponowania, nic konkretnego do zaproponowania, a przede wszystkim charakteryzuje ją to, że obrała jakiś kierunek, nazwijmy to ekogenderowy w dużym skrócie, nie przyjmuje do wiadomości tego, że świat się zmienia, że w Waszyngtonie się zmieniło, że się w Rosji zmienia, że Chiny za chwilę mogą też inaczej się w tym wszystkim pozycjonować, tylko uparcie do przodu jak koń z klapkami idą i nie uwzględniają, tak jak powiedziałem, korekt. I co? Oni, wiedząc o tym, co mówi Donald Trump, no przecież racjonalność by zakładała, że jeżeli są wybory i może nie wygrać ich bliżej im odpowiadająca Kamala Harris z ramienia demokratów, a wygra republikanin Donald Trump, to to się może inaczej niż w Europie nie skończyć tylko na deklaracjach wyborczych, ale na ich realizacji. I to się przecież wszystko odbywa. Pytanie jest takie, dlaczego Europa nie przygotowała sobie wariantu B czy C na wypadek wygranej Trumpa i tego, że będzie, tak jak powiedziałem, konsekwentnie to, co mówił w kampanii, realizował. Teraz na szybko spotkanie w Paryżu, zjeżdżają się przywódcy i o czym oni będą rozmawiać? O armii europejskiej? Przepraszam bardzo, Rozmawiamy o bycie, który... Wspomnijmy o tym, przecież Unia o tym rozmawia, przecież to nie jest koncepcja sprzed 2 czy 3 dni, przecież takie się pojawiły przecież propozycje już od kilku lat. I oczywiście obaj byśmy się uśmiechnęli, państwo oglądający, no, czy jesteśmy sobie w stanie wyobrazić tą skostniałą strukturę brukselską, która chce tworzyć armię europejską? Przecież to, jak oni by zaczęli te swoje rozporządzenia wykonawcze wydawać do tego, czy kask ma być ekologiczny, czy końcówka lufy tam ma mieć jakieś elementy też związane, że tak powiem, z polityką klimatyczną, no to przecież to by trwało latami. Przecież to jest organizm kompletnie niezdolny do przestawienia się takiego nagłego z toru na tory, wynikającego z tego, że jest taki, a nie inny układ wokół, tak? Absolutnie niezdolne pod względem finansowym, pod względem logistycznym. To, co widzieliśmy i myślę, że to najlepiej obrazuje, jaka ta Europa jest, to jest to rozpłakanie się tego prowadzącego spotkanie w Monachium, te łzy, które on wylał, że teraz sytuacja się zmieniła i coś musimy z tym zrobić. No, przyzna pan, panie redaktorze, szanowni państwo, że naprawdę do kompletu, żebyśmy się absolutnie zwijali ze śmiechu nad tymi tępakami brukselskimi, brakowało tylko tego, żeby wszyscy uczestnicy spotkania w Monachium udali się na rynek główny w Monachium i przy użyciu kredek wyrazili swoje oburzenie w związku z tym, co Donald Trump proponuje Europie.
No, tego tylko brakowało. No. Ja myślałem, że już w Monachium, że
Gdzie były te kredki? Gdzie były te kredki?
J.D. Vance, że wybiegną i będą malować w Monachium. Tak myślałem, no.
No,
Tak brakowało, co?
płakać i malować.
No, znaczy nie rozumiem, bo tak, co bardziej się zastanawiam nad tym wystąpieniem J.D. Vance'a, facet wreszcie powiedział im prosto w oczy, czym oni są, ale najgorsze jest to, że maski opadły już totalnie, że to są, tak jak pan powiedział, totalitaryści, którzy absolutnie nie obchodzi nasz los, czegokolwiek. Oni tylko na swoich ciepłych posadkach chcą dalej być. A co się z Europą dzieje? Aby kasa była, aby był ten hedonistyczny styl życia, który uprawiają, który chcą wdrożyć, a jeśli ktoś powie cokolwiek przeciwko temu, no to o homofob i tak dalej i tym podobne.
No to mamy wariant rumuński, tak? To mamy wariant rumuński, demokrację walczącą, kiedy Rumuni idą, głosują, a potem sobie paru sędziów Trybunału Konstytucyjnego na podstawie absolutnie wziętych z kosmosu jakichś dowodów, tak? Nierzeczywistych, tak? Jak się okazało, jeden czy dwóch to w ogóle, że tak powiem, wychowankowie George'a Sorosza, mówią, a my tych wyborów nie uznajemy. A wiemy już dobrze, że to było po naciskach Brukseli, żeby tak się właśnie stało. No to o jakiej my demokracji mówimy?
Znaczy, rozróżniam naszą demokrację, tak jak my to rozumiemy, od że tak powiem, setek lat, od ich demokracji walczącej, która no, z demokracją ma tylko tyle wspólnego, że ten termin demokracja się pojawia.
No, o to chodzi. Nie, demokracja dla nich, dla pana, nie wiem, więzienie. Albo ban na YouTubie, albo na innych, bo niedobra jest mówić pewnych rzeczy, tak?
No niedobre jest mówić parę rzeczy. O tym między innymi mówił Vance, że problem dla Europy to nie jest przede wszystkim to, co Rosja, to, co Chiny, ale problem to jest to, co dzieje się wewnątrz Unii. Jak ta Unia jest zarządzana, znaczy jak marnie jest zarządzana, jak nie ma efektów tego zarządzania i ten model, który został, jak się wydaje, obrany w związku z realizacją, że tak powiem, demokracji walczącej w rzeczywistości, to jest ten model na to, żeby ludzi zastraszyć. Tylko pytanie jest takie, czy to do końca się tym totalitarystom z Brukseli uda, dlatego że Unia nie jest jednolita. Jest Meloni we Włoszech, jest Fico na Słowacji, jest Orban na Węgrzech. Rumuni, że tak powiem, pokazali, co widać w sondażach, że oni się nie pogodzą z tym werdyktem, z tą ingerencją. No, Unia Europejska, Bruksela, która zarzuca Muskowi, że on ingeruje w wybory w Niemczech, bo gdzieś tam na kongresie AfD przemawiał, czy wskazał, że AfD to jego zdaniem to jest dobry wybór dla Niemców. Ta sama Unia Europejska, która w brutalny sposób, choćby tak jak w Rumunii, o czym mówiliśmy, po prostu zabrała rumuńskiemu suwerenowi możliwość wybierania wedle reguł demokratycznych. Czyli okazuje się, że ingerencja to może być, jest zła, jak jest ze strony tak zwanych populistów i faszystów, ale jak jest ta dobra dla utrzymania demokracji i praworządności przez Sorosza i spółkę, to jest wszystko w porządku. No przecież to jest moralność Kalego w czystej postaci.
No, oczywiście, tylko że jest mały problem dla unijnych eurokratów, jak ja to mówię, albo tych panocków, jak niektórzy mówią, że wypływają coraz to szersze informacje na temat USAID i innych korupcyjnych powiązań między tym, co robił Biden i jego rząd wobec całego świata, ale też również powiązania finansowe, które korumpowały wielu polityków Unii Europejskiej. I to jest najśmieszniejsze w tym, tak?
Ja bym powiedział jeszcze więcej. Oni mają jeszcze większy problem. USAID jest, oczywiście ma pan, panie redaktorze, absolutnie rację. Tam jest tyle brudu za tymi paznokciami, że szybko się, że tak powiem, domyć tego nie da. Jeszcze mogą kolejne rzeczy wychodzić przy okazji wielkich tych big techów, między innymi YouTube'a. Jeżeli wyjdzie wcześniej czy później, to przy pomocy algorytmów, jak wygląda cenzura w tym medium. Ale jest jeszcze większy problem, czego chyba ci w Brukseli do końca ekogenderowcy nie rozumieją. Gdyby była taka sytuacja, że ogólnie kondycja ekonomiczna tego tworu unijnego te procesy społeczne, bezpieczeństwo na ulicach w tym rozumieniu, tak, jest na poziomie, który nie budzi lęku ze strony przeciętnego Europejczyka, to myślę, że wielu z nich na zasadzie, a to niech tam przytną tam te zasięgi, niech przytną tego YouTube'a, może faktycznie tam coś jest, to myślę, że część by z tego zaakceptowała. Ale problem polega na tym, że Unia Europejska igrzyska chce przycinać, a chleba nie daje. No więc co miałoby, że tak powiem, tutaj motywować Europejczyków, tych coraz bardziej świadomych do tego, żeby ten obecny układ brukselski popierać? Myślę, że argumentów jest coraz mniej. No i Unia stoi przed wyborem racjonalnym, czyli dogadać się z Trumpem, ułożyć sobie relacje, współpracować, czy postawić na swoim i ślepo tą uliczką, którą widzimy, tak jak powiedziałem, jak koń z tymi klapkami, co wcześniej czy później skończy się tragicznie, oczywiście dla tej tak zwanej elity brukselskiej, ale niestety konsekwencje my wszyscy w Europie zapłacimy za to, innymi słowy, zapłacimy za to bardzo wysoką cenę.
No na pewno bardzo wysoką cenę. Marcin Palade, kanał Marcin Palade Statystycznie był moim Państwa gościem w połączeniu internetowym. Dziękuję panie Marcinie za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.
Ja dziękuję Wam za to, że jesteście, że subskrybujecie, a jeśli nie, to zachęcam do subskrypcji kanału. Można lajkować, udostępniać, przede wszystkim komentować i podawać dalej to nagranie i inne nagrania na tym kanale. Zapraszam również do wsparcia finansowego. To pozwoli mi działać dalej. Za to również bardzo dziękuję. W opisie tego materiału odnośniki, jak można nas wspierać, jak nam pozwolić kontynuować niezależne dziennikarstwo. Kochani, dziękuję Wam bardzo za teraz. Widzimy się w kolejnym programie. Do zobaczenia, do widzenia.